Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko. Dzisiaj krótki filmiczek. Proszę bardzo, taka deska do jeżdżenia. I majster kupił o taki wózeczek. Taki wózeczek kupiłem y, dla Nikoli, bo ona jest za mała trochę i na tym może się wywalić. I zobaczymy, jak to <laughs> będzie chodzić. Przetestujemy od razu. O. Takie coś trzeba złożyć. Zaraz to zrobimy i sprawdzimy, jak się, jak się tym jeździ. <laughs> Jak gokardem czy nie. Dobra, co tutaj trzeba złożyć? <laughs> To będzie moment. O, mamy takie kółeczko z przodu. Hops. Prędkość maksymalna chyba osiemnaście kilometrów na godzinę. Jak się siedzi tak na takiej niskiej wysokości, to szybkość się odczuwa. Dobra, jak to działa? Jak to to jest? A to do czego? Gumeczki. Tam pasek. Dobra, śruby to pewnie, żeby sobie przykręcić fotelik. E, dużo tu roboty nie ma. Najszybsza robota. Takie prymitywne, ale myślę, ale nie, takie długie śruby na pewno tu nie idą. Człowieku. Dobra, to te krótkie śrubeczki idą tutaj. Hops. Hops. Gokart tanim kosztem. O ty. Nie wiem, do czego są te, te gumeczki. No nie wiem do czego. Hops. I hops. Zara majster zrobi porządną robotę. O, kolejny kluczyk zyskałem do zestawu <laughs> Hany Montany. Skręcamy, zaraz przetestujemy sprzęt.
Bez podkładek dały. Jak to to tak? Ej, prawie po robocie. Już prawie złożone wszystko. Ciekawe, czy bączki będzie można tym robić. <laughs> Albo bokiem latać. Dobra, jak to ma funkcjonować? To stawiamy tu. A to jakoś tak. Tak, tu chyba trzeba przykleić to. Te gumeczki. Tak mi się wydaje. Przyklej to. Jeszcze tylko to. Jak to ma być? Dobra, chyba tak jakoś. Hops. Uwaga. <laughs> Kurde, jak to? Jak to działa? O, już widzę, problem jest. Bo ta deska tu ma to wystające dziadostwo. Kurka wodna. I co teraz? Znów trzeba drutować. <laughs> Co nieco. Deska ma tutaj wystające to i nam opiera tutaj o, o tą rurkę. Więc tu trzeba podłożyć jakiś coś. <laughs> Tak mi się wydaje. Oj, hops. <laughs> Majster takie dwie deseczki tutaj dotnie, eleganckie. Zaraz będzie chodź. O. Co by nie kupił, to trzeba fabrykę poprawiać. Proszę bardzo. Hops. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie działało. A jak to przyczepić, że to jeździ cały czas? Ruca bomba. Nie w tą stronę chyba muszę w tą zrobić. Kurwa, jeździ to wszystko. Będzie jeździć tak. Oj, zaraz mnie to wkurwi. Cicho, cicho, cicho. Dobrze jest. Naciągnij pan. O, nie wiem, czy to będzie, <laughs> czy to będzie działać tak jak majster myślał. Dobra, chyba działa już. Tak się skręca. Pokaż, jak usiądziesz, to co się stanie? O kurwa. Dobre to to. <laughs> No dobre będzie. Dobra, zobaczymy jak chodzi. Wydłużymy. Jedyne co, to widzę problem, bo jak włączę ją i to tak opadnie, <laughs> to ona pojedzie do przodu od razu. To chyba trzeba włączać jak się siedzi. Cicho, zaraz zobaczymy. Andrzej, spokojnie. I co, włączę i on od razu pojedzie? Cicho, cicho. O ty kurwa. <laughs> Ej, to od razu jedzie. Cicho, cicho. A dobra, jest. Kurwa, to będzie za szybkie. <laughs> O ty kurwa. Ej, tu pasy trzeba mieć. <laughs> Pasy trzeba mieć, można wylecieć z tego. Ej, jak to dopierdziela. <laughs> Dobre to. Jest jeszcze opcja, że można sobie szybkość zwiększyć przez Bluetooth. Cicho, cicho, cicho. Bo jest teraz do sześciu kilometrów ustawiony. Dawaj na osiemnaście. <laughs> Na osiemnaście. Ustawienie mocy. Dawaj na maksa. Mam nadzieję, że się nie wykoziołkuje. Cicho, cicho, patrzcie, o. Uwaga. Czołgista Andrzej. <laughs> Uwaga. O Jezus. Ej, odcina ten.
Waiting for Bluetooth pairing.
<laughs> Kurwa, nie hamuje. <laughs> Co się stało? Coś popsułem już. Ej, co jest grane? Nie, no dobrze jest. Maksymalna prędkość. O, odcina mi ten, prędkość. O co chodzi? Ej, przestało działać. Co się dzieje? My się najeździmy? <laughs> Popsuło się chyba. Nie chce się włączyć w ogóle. Zaraz majster podładuje może baterię. Musiała wysiąść. Aj kurwa. Dobra, naładowałem sprzęta. Teraz możemy przetestować. Zobaczmy, jak chodzi maszyna. Oj. Ojej, ojej. <laughs> Kurde. <laughs> Ręka bucikami wyhamowała. Ej, bo już nie pamiętam jak się tym steruje. Dobra. Tak i tak. <laughs> Jak klucze mi wciągło. Jedziemy. Ej, coś się znowu spieprzyło.
<laughs> Kurwa. Dobre to jest. Dawaj obertasa. Ciekawe, czy skręcić można przy dużej prędkości. Kurwa. Andrzej, hamuj. Coś jest nie tak. Podczas jazdy yy, coraz bardziej muszę, że tak powiem, jedną wajchą w dół, drugą do góry dawać, yy, że tak krzywo, bo mi cały czas zjeżdża w bok. Coś, coś tutaj nie tak sterowanie jest. No się poprzesuwało tutaj, to lata wszystko. <laughs> Ale zabawa fajna. Strach skręcić, tak przy dużej prędkości skręcić, bo was wy, wyrzuca na bok, że tak powiem. Czego piszczysz? Znów muszę naddawać. O, już mam wajchę jedną do góry, drugą kurwa do dołu. Fajnie szybko hamuje. No krzywo jest, jakby... Jakby poziomowanie się spieprzyło. Pierdolisz, ba, no jak idzie, o jak idzie. O Jezu, o Jezu. Kurwa. Dobra. Kurde, <laughs> zatrzymaj się. Bardzo fajna zabaweczka. Tylko nie wiem, czy nie za szybka, żeby dzieciak jeździł. Trzeba będzie kask zakładać. Wtedy będzie mogła pojeździć. Bo tak niebezpieczne to jest. Najgorzej, że wiecie, wstanie od razu zejdzie zamiast wyłączyć, a to może szarpnąć i pojechać. Miśka, chodź się przejedziesz. Chodź! Kundzia! <laughs>
W rękawiczkach, bo szłam sadzić ten.
Co, co, co?
W rękawiczkach, bo szłam sadzić roślinki.
Kundzia się przejedzie.
Ja nie będę umiała, przecież wjadę w sadzawkę. A co to, samo jedzie?
No bo jak tak weźmiesz, to jedzie, nie? Czekaj, to wyłączę ci.
A czym to...
For speed.
Dobra, siadaj. Nie, musisz tak, żeby poziom i ja ci włączę. I on zacznie ci zaraz, wiesz, trochę...
A, a, a jak...
Waiting for Bluetooth connection.
Nie bój się. Nie bój się.
A!
Delikatnie tymi wajchami próbuj, jak, jak jeździsz. Jak jednym tak, to tak będziecie skręcać, nie? Szybciej, mocniej, żeby szybkie takie kółka robił.
Tak, żebym się wywaliła i
Nie bój się, nie robisz szybkich kółek. Mocniej przekręć.
No w trawę jadę.
Gazu! <laughs> Krzaki jak ja.
Krzaki zaraz kopnę. A tak się hamuje?
Zaraz na stojąco pojeździ, a to od, od zdejmiemy.
No chyba... No.
<laughs> Nie wiem, czemu zaczyna piszczeć przy dużej prędkości, czy jakiś jest ogranicznik, czy co? <laughs> Ograniczenie prędkości chyba jest jakieś. Mam wrażenie, że się odłącza ten prąd.
Ja zamiast kwiatki sadzić, to przyszłam się bawić. Idę, bo o Jezu, jak ty żeś kostkę porysował, dziadko.
Receive.
Widzę, że już było drutowane przez ciebie.
Ładnie, nie? No bo nie wiem, czemu to tak.
Już de- deska. Rękawiczki, idę sadzić kwiatki.
Także o, jak widać, zabawka jak Mario Kart Racer. <laughs> Fajnie, można sobie pojeździć, no ale to na chwilę tylko. O kur... E, bączki można robić. Pa, pa, pa. E, w tą jakoś słabiej. No skręca mi w tą stronę, skręca mi. O Jezu. No dobra, byłoby na tyle. Git palina, do następnego. Cześć. Kurwa, nigdy nie wyrośniesz chyba. Zawsze będziesz <laughs> małym chłopcem.
Clarification successful. Clarification successful.